Witam serdecznie, Retro Szpunta Fan. Wspólnie z moimi trzema przyjaciółmi, Mareczkiem, Lemonem oraz Waflem organizuję pierwszą edycję retro gamingowej imprezy pod tytułem Rewind Retro Party, która odbywa się w dniu dzisiejszym, dwunastego września. Potrwa do dnia następnego, do niedzieli godziny trzynastej. No i co? Czemu akurat imprezę zorganizowaliśmy w Cieszynie? Przede wszystkim tak, od dłuższego czasu jeździmy po całym kraju na różnego rodzaju zloty, imprezy. No i pewnego dnia wpadliśmy na pomysł, czemu nie moglibyśmy takiej imprezy zorganizować właśnie u nas, w Cieszynie. No stąd też pomysł właśnie takiej organizacji. No a na tym zlocie, czy tym, na tym partii, party możemy zobaczyć takie sprzęty jak Commodore, Amiga, Atari, czyli generalnie komputery i konsole lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Przyjechali nasi koledzy i przyjaciele z całej Polski, więc tego sprzętu jest tutaj pod dostatkiem. W dzisiejszej edycji zorganizowaliśmy już cztery turnieje, dwa gamingowe, jedna gra na Commodore sześćdziesiąt cztery oraz na Amidze. Dodatkowo przeprowadziliśmy retro quiz z wiedzy, jak sama nazwa mówi, związanej z retro. No i oczywiście taka zręcznościowa zabawa, czyli przewijania kasety na czas ołówkiem, więc to są jakby takie cztery sztandarowe imprezy, które chcieliśmy przeprowadzić dla tych młodszych i nieco starszych. No i myślę, że impreza cieszyła się dosyć dużym zainteresowaniem i zamierzamy w roku przyszłym oczywiście przeprowadzić drugą edycję, na którą oczywiście wszystkich serdecznie zapraszamy. Przedział wiekowy <laughs> jest od wieku pięciu sześciu lat do powiedzmy pięćdziesięciu lat. Można tu było również spotkać wielu moich, a właściwie kolegów, którzy prowadzą kanały na YouTube związane właśnie z tematyką retro. Także przedział wiekowy był tutaj całkowicie <laughs> nieokreślony i dowolny. Zostaliśmy mile zaskoczeni, przyjechali nasi przyjaciele z Gdyni, którzy całą noc poświęcili na przyjazd do Cieszyna w dwie osoby. Także można powiedzieć, że na tej imprezie są osoby z całej Polski, fani ośmio- i szesnasto-, trzydziestodwubitowych komputerów i ich konsol.
A jakie warunki trzeba było spełnić, żeby tutaj y, móc uczestniczyć?
Warunek był, był taki, trzeba było mieć po prostu chęci. No i oczywiście, jeśli ktoś miał taką możliwość, wystawić, przywieźć swój sprzęt, zaprezentować. No i oczywiście osoby, które zechciały tutaj nas odwiedzić, mogły sobie na każdym komputerze czy też konsoli przysiąść, zagrać w swoje, powiedzmy, ulubione gry, no i powspominać swoje młodzieńcze lata.